Italia, Trydent, Górny Trydent, tak? A nie, właśnie to. A Trydent, dobra. Trydent, Tirol na granicy. Akurat jesteśmy. A tam z tyłu nas słynne Drajcine. Pięknie. Powiadało się trochę burzowo, ale zdecydowaliśmy, że jeszcze zrobimy słynne zdjęcie w dziurze.
Jest moc!
<laughs> Jest moc. Adam, będziesz wchodził do dziury? Co? Zmienisz sobie profilowe na fejsie?
Po to idziemy.
Po to idziemy do dziury. Żeby wejść do dziury. Idziemy, ale ciekawe te erozja tej skały, nie?
No, fajne takie Pojedyncze.
Tak. Ten to jest w ogóle tak stoi, jakby ledwo stało, nie?
Że tak stoi.
Ale kwestia czasu, to się, że około 100, 200, 300 lat i będzie bam. Będzie bam. Może pójdziemy to zepchnąć? Adam, co ty myślisz? Pchamy to?
Ale co dzieci? Ania, ale za tobą nie można nadążyć normalnie. To nie jest, nie terroryzuj nas, to nie jest grupa terrorystyczna, tylko grupa turystyczna, Ania.
Ale Sławuś, to jest moje tempo, takie normalne.
Ale ja wiem, a ja wiem, ale ty jesteś spod Gorlic, to wy tam zapierdalacie ostro.
Ty też jesteś z Małopolski.
No, ale nie spod Gorlic, <laughs> tylko z Nowego Sącza.
No to też Małopolska.
No, Adam Złom, takie trio to tworzymy, takie trzy zęby małopolskie.
Dokładnie.
Gorlice, Nowy Sącz, Łącko.
No.
No, jest moc.
Jest moc. Tu śliwowica, tam bimber, a tu marihuana.
No, nie można. <laughs> O Jezus Maria. Boże, to narkotyka już.
Gorlicka marihuana.
<laughs> Gorlicka. To jest małopolski Amsterdam. <laughs>
Ziarenka wychodzą.
Tak. Ziarenko, tak widzisz. Jak jest ziarenko, to strasznie rośnie, jest baby.
A baby. Zielony taki ufoludek, <laughs> znaczy się.
No, ale to są ziarenka.
<laughs>